Witam, tak o poranku wygląda główna alejka na kempingu Aranypart. O, to akurat śmietniczki się trafiły, ale tutaj jest kuchnia i zmywalnie. W tych alejkach, no już dosłownie, to jest może 60 metrów, widać morze i co jakieś 50 metrów są furtki. Tutaj jest też bar. Tak wyglądają parcele. To są takie zwykłe, chyba bodajże 100-metrowe. Tam jak te przyczepy w poprzek są komfort z kanalizacją. Takich barów plażowych jest tutaj 3. Jest rano, także wiecie, jeszcze jest pozamykane wszystko. Widzę, że ta furteczka na noc też jest zamykana, co w sumie no jest okej, bo nikt się nie kręci tutaj. Wyjdę sobie tam drugim wyjściem. No i tam właśnie jest furteczka. Akurat tą już otworzyli, więc idę zobaczyć na plażę. No i słuchajcie, tak to wygląda przed kempingiem. No wiadomo, nie ma piachu na plaży, ale jest bardzo fajnie. Tam w lewą stronę rowerkami śmiało można jeździć sobie rano na jakąś kawkę czy coś, jak nie chce się na kempingu tego kupować. No i co? Ale dzisiaj zobaczcie, jakie są fale. A w nocy kamperem normalnie na boki rzucało. No nie bardzo fajnie jest. Kemping się tam ciągnie jeszcze daleko, daleko. Tutaj kolejna część kempingu.
Tam są toalety i ogólnie takie sanitariaty. <laughs> Tych nie polecam. Powiem wam może, jak kogoś interesuje, które są nowe. To są domki, dalej część jest takich domków. Różnych, tak samo, różny standard. Nowsze, starsze. I tutaj jest jeszcze taka część kempingu. Tu są same domki. Tu po lewej stronie jeszcze tam jest bar plażowy. A tutaj macie restaurację. Naprawdę mega pyszne jedzenie. Ale no też nie jest najtaniej. Rano zamknięte, otwarte jest od 12. I tu wszędzie ciągną się domki. Tam do samego końca. No, to mniej więcej wszystko. A te toalety i łazienki z numerem 3 mogę polecić. One są w środku odremontowane. Nie nagrałem jeszcze tutaj na wprost recepcji. Jest basen. No, taki basenik, no. Ale można się popluskać. Jeszcze zamknięty jest rano, dopiero czyszczą. To jakiś taki mini golf. Szachy, jakby ktoś chciał. O, piłkarzyki są. No i ten basen. Tutaj jest wjazd. Obok wjazdu macie taki sklepik. No i toalety numer 2 też niestety pamiętają jeszcze czasy komuny.
I tutaj za sklepem są jeszcze numer 1. I one też w środku są już po remoncie, także jak korzystać, to z tych. Ale tu taka strefa jest namiotowa. Też jest dużo drzew. Na końcu tu gdzieś widziałem była, a tak, tam będzie chyba zlewnia. Tak, tam jest zlewnia, można sobie zrobić serwis. I tu jadę sobie do kolejnego wyjścia. I tutaj na końcu w tej strefie namiotów też jest bar tutaj. Ten brązowy, co tam widzicie. Tak jak mówię, tylko te bary otwierają się tak gdzieś 11, 12, co prawda tam na drugim końcu kempingu jest jeszcze jeden, który się otwiera wcześniej. I tu kolejna furtka.